Siemaneczko, z tej strony Miki, a dzisiaj gramy sobie w GTA z kaskaderem.
Cześć.
I tym razem będzie taka misja dla dwojga, słuchajcie, od Lamara, czyli misja będzie Lydy. Prawdopodobnie będzie to misja, którą już chcieliśmy, znaczy na pewno, nie no dobra, przed chwilą ją nagrywaliśmy, ale po prostu był za trudny poziom.
<laughs>
Tak. Teraz jadę tym. I nie udało nam się niestety, bo no jak wiecie, jak oglądacie naszą grę, to wiecie, jak gramy.
Tak.
I po prostu wybrałem zbyt trudny poziom dla nas i zaczynamy to jeszcze raz. Fajny samochód ogólnie ten, wiadomo, to jest ten z hydrauliksem, ze wszystkim. Daj proszę bardzo, ło.
Który sam tańczy.
Ojejku, ja walnąłem. Który sam tańczy, dokładnie. Musimy tymi autkami odbić jakiegoś pana, Geralta. Mamy przy okazji dwa życia drużynowe, co jest wielkim plusem, bo na trudnym nie ma żadnych.
<laughs>
A my niestety no nie potrafimy inaczej. O, podskoczyłem się, ja se skaczę, ty. Ło!
Tak? Jak podskoczyłeś?
No X trzymaj i puść. Łop. U. Jadziem. O Boże!
Dzięki.
Miałem laga i się nie widziałem. Ogólnie cała rzecz polega na tym, że musimy podłożyć bombę przylepną tutaj. O, tak jak to zrobiłem teraz. Kliknąć G. No nie trafiłem, ty. Musimy wysadzić tam. Musimy wysadzić tam, słuchajcie, drzwi od furgonetki tylne. I uratować naszego kolegę. Że tak to ujmę. Teraz ja te drzwi już wysadzę.
Kiedy oni giną, ty? Oni mają takie ciężkie to życie, że wiesz co?
Nie wiem, czy mi się udało. No jakieś pancerne te drzwi. No, na łatwym poziomie to jak widzicie można sobie podjechać. Wiem, że to w sumie nie jest żadne wyzwanie teraz, ale pewnie i tak zginiemy z 5 razy, więc... Ło. O Boże! Dobra, mam mało HP.
Uciekaj stamtąd.
Jo, już, ja wiem. Ja wiem, pewnie zaraz zginę, bo to jestem ja, ale... Ale co tam? Tak, wiem, że tak średnio nam idzie ta gra.
Tutaj mamy jakiegoś pana, to właśnie jego chyba musimy uratować. Kaski, jak masz samochód, to weź go zabierz.
Jak mam go zabrać, jak mam mało HP, muszę uciekać.
A, mnie zabili już, fajnie. Czyli ta misja nie jest łatwa, ona jest trudna w takim razie, bo nawet na łatwym nas zabili.
Miki, pomożesz mi?
Jak mam ci pomóc, kolego drogi, jak ja helikopter zdejmuję?
To dobrze, to dobrze, to dobrze robisz, dawaj, dawaj. Ja uciekam.
Dobra, helikopter zdjęty, ty uciekaj.
Ja uciekam przed nimi, wiesz?
To uciekaj.
Ja mam połowę HP.
To dobrze, ja tutaj rozwalam kolejne radiowozy. Póki co jest dobrze. Tak powiedziawszy. Kaskader, gdzie jesteś?
Strzelam w samolot.
O Boże, jak mnie zabili, no! Przecież jeden typek stał przede mną, nie wiem skąd. Gdzie ty, Kaski, w ogóle jesteś?
Strzelam w helikopter.
A pierdziele. Ty się nie zajmuj helikopterem, tylko tymi ludźmi.
Jak się zająć ludźmi,
Tak.
jak muszę, to kurde, poczekaj chwilę, daj mi sekundę, no.
Dobra, może mi się uda. Dobra, Kaski, podjadę po ciebie.
That Lamar in that headset?
Dobra, ja jadę samochodem, jadź.
Tell the motherfucker he fucked up.
A, to spierdzielamy stąd.
Big time. Tell Lamar I'm gonna bounce a lowrider on his thick head.
Jadź.
Tell Lamar the next lowrider he gonna see gonna have a trunk lined with trash bags waiting for him.
Ło! Nie trąb, bo nie lubię tych sygnałów. Dobra. Jadziem.
Tell Lamar I'm gonna kill his ass. I'm gonna chrome his ass.
Jadziem, Kaski, uciekaj, tylko nie daj się zabić, proszę cię.
I'm gonna install hydraulics in his ass.
Bo
Mam taką
And I'm gonna
ja już wykorzystałem
też nadzieję.
take him down the boulevard.
nasze dwa życia, więc będzie lipa trochę.
In all seriousness, Lamar's
Ale damy radę.
Dobra, ja
Mam nadzieję.
lucky he's on that headset.
jestem gdzieś w czarnej dupie z tyłu tak naprawdę, więc sorry.
Because if he was here, man, I'd beat him good.
Dobra, dobra, to ty tak uciekaj policji sobie, o.
If Lamar think I'm angry, just wait till he talk to Vernon.
A potem najwyżej dojedziesz, spokojnie.
First Vernon lost his rides, then he lost his mind.
My uciekamy radiowozem, więc...
O kurna dziad.
I didn't know you could get that angry without having a brain aneurysm.
Tylko żebyś się nie dał zabić i będzie dobrze.
He mad like insane. He flipped, and he's gonna stay flipped until LD does something incredible.
A mogłem po ciebie podjechać, przecież mówiłem, no ale nie chciałeś.
Jadę swoim gruchotem.
That dude better be apologetic as fuck.
No Boże, jak mnie zobaczył rąbkiem, no.
Lamar Davis, wish I never saw that motherfucker. When you fools is your only hope, you know your life is fucked.
Centralnie rąbkiem, tak. Ale jadzie. Uciekamy, ojej, policja przed nami. Trochę zwolnimy.
Kurna dziad. Zobaczy mnie. Zobaczy!
No i jak oni mnie zobaczyli, dobra. To zawijamy rogala przed nimi i uciekamy dalej. A może musimy tylko dojechać, nawet nie musimy ich gubić, teraz zobaczę. Boże, jakaś blokada. Cześć. Kaski, jakaś blokada drogowa to była tam i na po drodze u mnie. Jak ja mnie mijał tych policjantów wszystkich.
Proszę bardzo. O, już teraz zniknąłem trochę, więc jest dobrze. Uciekamy na pełnej radiowozem. O, koguty.
O, co za śmieć. Zgrzybiały.
Zgrzybiały śmieć. Tu jakaś droga jest boczna, to może w sobie wjadę bardziej tutaj.
Jadź, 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 kolego, jadź, jadź, bo ja się tu próbuję, żeby mnie nie zabili tylko, nie?
To co ty robisz? A przecież tak ty musisz dojechać pewnie.
No próbuję właśnie dojeżdżać. Na razie
No kurwa, helikopter, nie wierzę.
wpadłem do rzeki.
Jak? Kaski, gdzie ty mogę wiedzieć jesteś?
Uciekam, uciekam, uciekam.
Dobra, ja już uciekłem.
Przyjacielu drogi, uciekam. Ja jestem pod mostem, więc poczekam, aż się ogarnie.
A ja muszę, aha, ja muszę poczekać za ciebie, wiesz? Jak ty zgubisz gliny.
Poczekaj, dobra, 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 dobra.
No spoko, ja tutaj wjechałem sobie na plażę i o...
Może to zaraz minie, jakieś 5 minut.
Ja, kurwa, ile?
Niech się rozjadę, bo jestem pod mostem, czekam.
No, pod mostem zawsze byłeś. <laughs>
You a menace, you hear?
Tam helikopter leci.
Dobra. Easy peasy, ja uciekłem.
Się trochę cykam.
You might have got me out, but you got me in there too.
Może im uciągnęliście, ale przez was i nie przez nas.
I'll see you fools later.
Jest, git.
Dobra, uciekłeś? Dobra, faktycznie.
No czekaj, teraz jadę do ciebie.
Teraz jadź.
Muszę iść na piechotę, ale zaraz będę.
Dobra, może ja dojadę i starczy. A jak nie, to dolecisz zaraz. O, proszę bardzo.
To daleko tam piechotą jest?
No czekaj aż... Ale chyba już nie musisz nawet dojechać, wiesz?
Chyba nie, bo mi już znikło wszystko, wiesz?
Po imprezie, dobra. Udało się. Za pierwszym razem. Zginęliśmy, ale to nie przeszkadza. Udało się. Tak. Proszę bardzo. Piękne widoki podziwiamy teraz. No, udało się. Zaliczono. No proszę. Co z tego, że po najniższej linii oporu, ale udało się.
Dobrze.
Pieniążków nie za dużo, ale się udało. O to chodzi. Mamy zaliczoną misję i będziemy czekać na kolejne. Właśnie od niego. A teraz zobaczymy, co teraz nas czeka jeszcze przed nami ciekawego. Kask, ty masz to mieszkanie już, czy nie?
Mam.
A możesz napady robić?
Właśnie nie wiem.
To ino kaski sobie zobaczy. Chyba że będę jakąś misję miał ciekawą, to sobie misję pikniemy. I tyle. Bo przygotowanie do napadu musimy u mnie zrobić, ale ono jest takie trudne. Dla mnie wszystkie te misje są trudne dosyć i
To jest z tymi jeszcze z tymi, tak?
tak, dla mnie nie jest dostosowywane do mojego poziomu gry. Tak, ja gram gorzej.
Jo, ja będzie.
Znaczy, nie, może nie gorzej, ale ciężko się gra.
Coś mi się ładuje długo strasznie, Boże.
Mnie też w sumie się długo ładuje, ale coś tam słychać radio jakieś takie. Jest.
O, dobra, jesteśmy.
Tylko trochę letnio ubrani, co?
Cześć. No przecież ciepło jest.
Dobra.
Opie. Dobra, nowy tryb adwersarza dostępny. Chodź sobie weźmiemy ten tryb.
Mówisz?
Czekajcie, zaproszę. Zobaczymy, co to jest.
To wsiądź.
Zobaczymy. Jakiś nowy tryb adwersarza. Najbardziej mi się tryb adwersarza podobał na Halloween, ale może ten też będzie fajny. Zaraz. Tylko radio sobie wyłączę. Docelowa ilość, no dajmy sobie na przykład 3 rundy. Nie, pora dajmy sobie południe. Zatwierdź ustawienia. Moi znajomi, z listy znajomych, kaskader już się zapraszam.
Chodź do mnie. Czekaj, ja podjadę pod twoją chatę, okej?
Jakiś dzieciak tam gada na czasie.
Pojedziemy do sklepu na moim motorze.
Kaskry wbijej, bo jakiś dzieciak
A
Do
będzie motorem
słyszysz?
sklepu z ubraniami.
jechał.
Jedziemy do sklepu.
Kolego, będziesz motorem jechał? Chyba mnie nie słyszy, bo to ja tylko pewnie mnie tu słyszą ci poczekalni, a nie tam dalej. Nieważne. Jadziem, graj. Potrzeba więcej graczy. O kurde. Zobaczymy, czy ktoś będzie chciał nam tu wbić. Wszyscy w bieżącej sesji. Wysyłaj automatycznie. Co tu jeszcze mogę? O, jeszcze to mogę. O, proszę bardzo. Może ktoś jeszcze wbije. Poczekamy chwilę. Dajmy chłopaszkom czas. Bo niestety 4 osoby aż są potrzebne. W sumie dziwne. Znaczy, no może nie tyle dziwne, bo na adwersarzu poprzednio na Halloweenowym to się dało w 2 osoby grać. To było fajne. No.
Przyjacielu drogi kochany, masz pozdrowienie.
No. Dzięki. Ale popatrz, no. To się coś nie chce. Nie chcą do nas dołączyć. Chyba nas nie lubią. Jeszcze sekundę poczekamy. Dobrze by było, jakby ktoś jednak wbił. Chociaż 2 osoby, no. 2 osoby i ja nie chcę na razie nic więcej, no. Wbijca. Jeszcze do 5, proszę bardzo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dobra.
Wiem. <laughs>
Niestety nikt z nami nie chce zagrać.
A ja umiem do 11.
Kasrzymy do 11.
Zamknij się.
A czemu odszedłeś?
O, ktoś ten pocisnął, zamknij się.
Ej, chodź pod moją chatę.
Czemu odszedłeś?
No bo nikt nie wszedł.
To co będziemy robić?
Weź zobacz, czy nie masz jakichś napadów.
Co, muszę iść do domu, czy gdzie muszę iść? Czy mam telefon?
Do domu.
To muszę jechać teraz do domu.
O Boże, zaraz jakiś wyścig wezmę, poczekaj.
Przepraszam.
To sobie pojedziemy jakiś wyścig.
Lester do mnie dzwoni.
O, to weź od niego, odbierz tam.
Czuję respekt.
Ale nie a może i
Zamknij mordę.
Odebrałem.
Koledzy, nie wyzywajcie się.
Let's go to the phones again.
Ja wezmę nam wyścig, co? Walniemy sobie wyścig?
<laughs> Coś tego, jak to się chciałem...
Kaski.
Jo! Ktoś tu napisał, że bez buziaka to nie pozdrowienie.
Czy nie mogę? Kurwa mać. No patrz, będą... Myślałem, że mogę wziąć wyścig, jak mnie goni policja, ale niestety nie mogę. W takim razie ja szybko ucieknę. Wejdę na ręcznym w grupkę pieszych. I ucieknę im po plaży, może policji, może mi się uda. Zaraz polecimy sobie kaski wyścig, co?
Jo, dawaj, dawaj.
Tylko żebym uciekł szybko w miarę, to byłoby fajnie.
Dawaj.
O, tutaj mamy, proszę bardzo, morze piękne poprawy.
Ja.
Nikt!
Coś...
Jadziem dali my.
Nikt.
Tutaj zamoczymy sobie koła, o kurde. Tylko nie samochód, koła. Już myślałem, że samochód utopiłem. O Boże. Trzy policje. Która mnie złapie? Żadno! Żadno, ja jestem za świetny. Lamar dzwoni.
You need to get out of town.
Kurna dziad.
Don't worry, it's not because there's guys in town that want to kill you. It's because the guys that want to kill you are out of town too.
Dobra, pierdziel się. Lamar znowu dał nam kolejną misję, którą sobie tam zrobimy pewnie w międzyczasie kiedyś.
Zamknij się. Jedziesz?
W kolejnym odcinku, bo już nie w tym.
Ej, Szajbus, przyjmij Zapo
Siadaj.
Serio?
do ekipy.
Dzięki,
Pozdrawiam.
Zamknij mordę się.
że mnie wróciłeś w sumie.
I Szajbus, nie bądź niemiły.
Pozdrawiam.
To nie szajbus.
Sobie wejdziemy. O jest. Tutaj wejdziemy sobie na godzinę szczytu. My sobie zrobimy wyścig we dwóch.
Znaczy, masz samochód.
Oczywiście ja wygram, bo kto by inny mógł wygrać, ale sobie zrobimy taką misję.
Tak, ale ogólnie ludziska to wiecie, że te wszystkie wyścigi są ustawione tak, żeby nikt nie miał jakiś odcinek. A?
Potwierdzam. Masz zaproszenie?
Mam.
Co?
Mam.
To wbijaj.
Wszystkie wyścigi są poustawione, żeby po prostu nikt nie mógł wygrać. Nawet jak zacznie ostatni, będzie jechał ostatni, to i tak wygra.
Nieprawda.
Prawda, prawda.
No dobra, no tam może się zdarzyło raz, może dwa, może trzy, żartuję, przecież. Nie, nie zdarza się ogólnie. Jakieś samochody ładne trzeba wziąć. Co bierzesz?
Właśnie szukam.
O, to będzie spoko, myślę. O, może być. Taki fajny, taki mi się bardzo podoba. O, tyle obstawimy, o, proszę bardzo.
Wziąłem sobie pod kolor koszulki.
Ja mam jakiś samochód taki, słuchaj. A ty co masz?
Co ty masz? To jakiś Subaru Impreza. Co ty masz?
A ty co wziąłeś za jakiś taki kurwa wściekły?
<laughs> Rozwaliłeś mnie.
Ja mam trochę zwinniejszy taki, słuchaj.
Okej, no.
Kurwa, taki wolny. Ja pierdolę, ja nie wiedziałem. Nie, serio, myślałem, że trochę będzie szybszy, bo ogólnie parametrów nie miał złych. I podobało mi się, że on jest mały i że jak będzie ruch uliczny, to będę się przeciskał między samochodami. Ale widzę, że chyba jednak mogę wziąć ten, co ty. Jeszcze walłem coś. O boż. Czyli ten wyścig będzie moim pierwszym wyścigiem przegranym z kaskaderem.
Chyba że mi się tekstury nie będą wczytywać, tak przed chwilą. Nie będę wiedział, gdzie mam jechać.
O boż. Jak ci się mogą tekstury nie wczytywać?
Czasem po prostu czanki się nie wczytują.
Pozdrawiam.
I nie widzę, gdzie jadę, wiesz?
Fajnie. To możesz tak mieć, żebym wygrał.
O kurde.
Ale w sumie fajny samochodzik. Znaczy mnie się bardzo on podoba. O Boże, jak ja w samochód walnąłem, to ja się nie dziwię, że ja jestem na drugi. Ale trudno, może w coś walniesz jeszcze. No bo to właśnie ten ruch samochodowy.
Może miejmy taką nadzieję.
Ja przez to wziąłem ten samochód, no. Ja właśnie dlatego go wziąłem, mówię, będę się przeciskał fajnie, ale... No niestety...
Ale słuchaj, ja też mam mały samochód w sumie, tak patrząc na to.
Mnie jakiś typek blokuje. Jak ja ledwo wyprzedziłem typa, co autostradą jechał.
<laughs>
O Boże, nie, ten samochód jednak jest za wolny. Ale jeszcze nim jechałem.
No to dobrze, to trzeba sprawdzać.
Ja jeszcze liczę, że ty walniesz coś. Jak tak kiedyś tak było, też kaskader jechał cały czas pierwszy, potem walnął i ja byłem pierwszy.
Mówię, możemy się... Ale to było w meczu wtedy, jak było pełno ludzi. Jechałem pierwszy, jechałem pierwszy, jechałem pierwszy, uderzyłem sobie do nosa.
Tak, to się zgadza i ja liczę, że teraz też tak będzie, że walnie jakiś samochód po prostu i tyle. Tak będzie.
Kurde, nie wiem gdzie jechać. No nie wiedziałem gdzie jechać.
Słuchaj, ja nie wiem.
Uderzyłem, więc miałeś szansę.
O Boże. A ja zmieniłem pas.
Haha.
Ale już jestem za tobą.
Wiem, bo widziałem.
Ty...
Fuck!
Tam meta już jest. <gasps> Wyprzedziłem cię.
No bo uderzyłem. Ale spokojnie, jeszcze. A to jest tego? Już meta tu jest?
No, wygrałem. Tak, wiedziałem, że tak będzie. <laughs>
Ja myślałem, że są dwa okrążenia chyba, nie. Dlatego... <laughs> Ja zwolniłem jak kretyn.
Tak.
Ja zwolniłem jak kretyn, patrzę, że jest na dole 1 na 2. Mówię, dwa okrążenia są.
O nie.
Ale wygrałem! Wiedziałem. O, masz. Łapaj. No, w pięknym stylu wygrałem, tak.
Mówiłem, że mówiłem.
Wiedziałem, że kaskader coś walnie, bo to po prostu nie był kaskader. Jakby tak nic nie walnął, moją kurmarą wygrałem.
Ja specjalnie odpuściłem, nie?
Kurmurą. Ta, specjalnie, dobra, dobra, wyjęła.
Yeah.
Weź nam kliknij dalej i...
Mów mi, jak będą jeden mecz, dobra? Jak będzie jedno okrążenie, dobra? Proszę cię.
Chrio, chodź jeszcze to weźmiemy. Po prawo, co tam dałem. Bo to tutaj ty wygrasz, dobrze, ale tutaj po prostu tak myślę, że będzie ciekawie, jak będziemy się tak ścigać helikopterami.
Proszę, mów mi. A tutaj ile jest okrążeń, powiedz mi, kolego.
Nie wiem, z 30.
<laughs> Tak.
Nie no, zaraz zobaczę tutaj. Pierwsze co, to trzeba radio wyłączyć.
Zamknąć ryje.
Liczba okrążeń, zrobimy sobie jedno, żeby już nie przedłużać.
Zamknąć ryje.
Pogoda.
O mój Boże, serio.
Ale przegrał, kaskader nie mów. Jednak jeżeli lepiej jest coś, to nieźle ode mnie gorzej. Kaskader.
<laughs> Tak.
Dobra, i będziemy teraz się ścigać.
Ja poglądam sobie tą kamerkę chyba.
Proszę bardzo, tutaj o. O. O, ja sobie wezmę to. Potwierdź, dobra, kontynuuj. Tak, ja nie obstawiam na siebie nawet złotówki, bo nie. Bo pewnie przegram. Ale... Co wziąłeś?
Nie wiem, jakiegoś FB.
Taki malutki czy taki duży?
I duża wyspa bardzo.
A ja mam taki malutki, taki pizik. Mam pizika takiego fajnego.
To mi powiedz, jak się latało, bo ja nie pamiętam.
Nie. A ty jesteś?
Jestem.
Ty w ogóle lecisz?
Lecę. Mówię ci, że zapomniałem, jak się lata, nie wiem.
Oluju. Trochę w zakręt nie weszłem.
Dobra, już wiem, jak się lata. Zawsze na myszce latałem, rozumiesz to?
Ta.
No.
Oluju. Się muszę skupić, bo ja helikopterami to nie przepadam za lataniem. Naprawdę. Oluju, no.
Kurde, nie trafiłem w punkt.
Ta.
No.
Pozdro.
No, co jeszcze, że poleciałem pod nim?
No też nie trafiłem teraz. Jadź! Leć. Po złoto. Dasz radę, mały. Wierzę w ciebie. A! Kaskader nas wyprzedził. Kurwa, jak tym się ciężko skręca. Oluju. Oluju. Wyścigi helikopterów to nie był najlepszy pomysł. Nie trafiłeś?
Jechałem nawet. Nie.
Mamy teraz trochę szans, ludzie. No kurwa.
Nie trafiłeś?
Trafiłem. Po prostu sobie lubię pobluźnić. Jak mi coś nie wychodzi. Czyli jak typowy Polak. O, jadź.
Kurde, no nienawidzę latać samolotami.
Tak, tak. Zawsze ode mnie lepszy, a teraz to nienawidzi.
No i czemu? Zawsze ci leci, kiedy tak powiedziałem?
Co?
Kiedy tak powiedziałem?
No, do helikopterów to zawsze był ode mnie lepszy. A kto chciał hydrą latać cały czas, no?
<laughs> Chciałem sobie polatać.
No, dobra, dobra.
No kurde, ja nie mogę latać w ogóle do przodu.
No widzisz, bo trzeba było sobie wziąć zwinnego piździka, a nie takiego locha jak ty masz.
Przecież ja mam właśnie zwinnego.
Tak, wygrałem, o tak, o yeah. Proszę bardzo, kaskader nawet nie ukończy wyścigu. Taki jestem dobry, że... O Boże, ty masz małego! O Boże, co ty za jakąś lochę wziąłeś, lokomotywę prośną?
Dobra, no dawaj, niech się ten czas skończy, bo mi się nie chce tym gównem latać.
No, bo nie umiesz!
No nie umiem, nie umiem.
Nie umiesz! Kaskader, widzicie, nie umie trafić w dziurkę. A my trafiliśmy i skończyliśmy pierwsi.
Dobrze to się skończyło.
Teraz walimy konia, poczekaj. Czy zmieniłem cieszynkę, czy nie? Bo nie wiem nawet. Momencik, zaraz się dowiemy. Czekaj, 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 czekaj. A nie. Drugi raz dzisiaj już kaskader. No, ale w sumie to by było na tyle w tym odcinku. Taki tam, powiedzmy, odcinek z GTA typowy, więc dziękujemy za oglądanie. Na razie, cześć.
Cześć.